Dzisiaj materiał będzie poświęcony temu dżentelmenowi. Mężczyźnie, który wygląda trochę, jakby mógł grać Alfreda w jednej z batmanowskich filmowych adaptacji, a był jednym z najbardziej wpływowych twórców, jeżeli chodzi o szeroko pojętą fantastykę i grozę. Materiał ten podzielę praktycznie tak samo jak mój film o Philipie K. Dicku, to znaczy najpierw poopowiadam trochę o samym Lovecrafcie, o jego życiu, o tym, jakim człowiekiem, jaką osobą był. Następnie przejdę do jego dzieł, ale nie będzie to omówienie na zasadzie książki, opowiadania, od których powinniście zacząć. Będzie to wypunktowanie najważniejszych, najczęściej pojawiających się motywów w jego utworach, bo podobnie jak Philip K. Dick, podobnie jak w przypadku Philipa K. Dicka, utwory Lovecrafta są do siebie naprawdę podobne. Cześć, ja jestem Tomek, a to będzie materiał poświęcony H P Lovecraftowi. Howard Phillips Lovecraft urodził się dwudziestego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w Providence w stanie Rhode Island i oczywiście z Providence jest związany jego najbardziej znany przydomek, czyli Samotnik z Providence. Urodził się on jako jedyne dziecko swoich rodziców i podobnie jak w przypadku Philipa K. Dicka, no i jego życie od najmłodszych lat nie było specjalnie kolorowe. Gdy Howard miał trzy lata, jego ojciec podczas pobytu w Chicago bardzo poważnie zachorował na psychozę. Kiedy wrócił do domu, został skierowany do szpitala psychiatrycznego, no, którego już nie opuścił. Spędził tam pięć lat, aż do swojej śmierci dziewiętnastego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Miał wtedy czterdzieści cztery lata. W karcie zgonu napisane zostało, że Winfield Lovecraft zmarł coś, co po angielsku nazywa się General Paresis i po polsku byłoby to chyba paraliż ogólny i bardzo mocno podejrzewa się, że był to skutek powikłań po zarażeniu się kiłą. Natomiast nasz bohater albo w te diagnozy nie wierzył, albo po prostu nie dopuszczał ich do siebie, dlatego że do końca życia był święcie przekonany, że jego ojciec zmarł w wyniku zarówno fizycznych, jak i psychicznych problemów, które były spowodowane przepracowaniem. Jednym z ważniejszych czynników miała być ponoć bezsenność, na którą cierpiał jego ojciec. Bezsenność czy też brak snu. I to była ta teoria, w którą nasz bohater wierzył. Po śmierci ojca został on wychowany oczywiście przez swoją matkę i jej dwie siostry, a także dziadka. Dziadek, który wydaje się być bardzo ważną postacią w życiu Lovecrafta, to on zachęcił go do szeroko rozumianej literatury, do klasyków literatury angielskiej, a także zaczął mu opowiadać różne historie grozy, często wymyślone, wymyślane przez siebie. I nasz bohater bardzo poważnie przeżył jego śmierć w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Natomiast to, co jest bardzo ciekawe i jest to fakt, o którym chyba często się nie mówi, no to jest fakt, że Lovecraft był, no był geniuszem, był naprawdę genialnym dzieckiem. W wieku zaledwie kilku lat pisał własną poezję, recytował ją. Bardzo prawdopodobne jest, że nie gdyby, gdyby nie szeroko rozumiane, szeroko pojmowane problemy psychiczne, o których powiemy sobie trochę później, no to życie i kariera Lovecrafta mogłyby się potoczyć zupełnie inaczej, bo był bardzo zainteresowany chemią, astronomią, fizyką, matematyką. To, co się natomiast, natomiast wiąże z, z naszym bohaterem, to jest fakt, że oczywiście był on niesamowicie inteligentny, Ale był on też bardzo chorowity i przez to stracił bardzo dużo czasu i stracił go na tyle dużo, że musiał być on nauczony w domu. Musieli do niego przychodzić prywatni nauczyciele. Równocześnie od najmłodszych lat, mniej więcej od piątego roku życia, nasz bohater zaczął mieć koszmary senne. Bardzo regularnie powtarzające się koszmary senne, w których miał być on nawiedzany przez jakieś bardzo dziwne, wychudzone, mroczne, ciemne potwory, no, które wiele lat później trafiły do jego prac. Jak już wspomniałem, Lovecraft bardzo mocno przeżył śmierć swojego dziadka, ale no przeżyła to bardzo mocno również reszta jego rodziny, to dlatego, że dziadek naszego bohatera wplątał się w bardzo poważne tarapaty, jego biznes zaczął podupadać, no i niestety nie udało mu się tego biznesu wyprowadzić z kryzysu, bo zmarł w wieku siedemdziesięciu lat na udar. Oczywiście po jego śmierci wszelkie problemy finansowe przeszły na jego dzieci, w tym na matkę naszego bohatera, która jeszcze tego samego roku wyprowadziła się z nim do takiego bardzo małego i ciasnego mieszkania. I Lovecraft ten okres wspomina jako jeden z najgorszych w swoim życiu. To był czas, kiedy Lovecraft również myślał o popełnieniu samobójstwa. I nie pomogło to, że właśnie w tysiąc dziewięćset czwartym roku wrócił do szkoły, bo z powodu bardzo kruchego zdrowia ponownie bardzo dużo zajęć opuszczał. To jest naprawdę smutne, bo Lovecraft nie był wtedy jeszcze do końca takim wyrzutkiem, miał swoich znajomych i generalnie lubił szkołę. Natomiast najgorsze przyszło cztery lata później. W tysiąc dziewięćset ósmym roku Lovecraft przeżył prawdziwe załamanie nerwowe. I do końca nie wiadomo, co było powodem tegoż załamania, natomiast wiadomo, co było skutkiem. Lovecraft nigdy nie skończył szkoły, nie udało mu się zaliczyć przedmiotów i przez to również nie dostał się na swoją wymarzoną uczelnię. I to był ten czas, kiedy Lovecraft zaczął się izolować, lubił się zamykać w swoim pokoju, nie lubił spędzać czasu z ludźmi, lubił przebywać sam w ciemności. I w tym okresie, w okresie, w którym izolował się praktycznie od wszystkich poza własną matką, e, zintensyfikował swoją pracę twórczą. Nie pisał bardzo dużo, poświęcił się głównie poezji i w Polsce można to kupić, zostało to wydane bodajże jako Nemezis i inne utwory poetyckie, tutaj pewnie wrzucę wam zdjęcie. Napisał też kilka opowiadań, natomiast przełom w jego życiu, nie do końca w jego twórczości, przyszedł w roku tysiąc dziewięćset trzynastym, kiedy napisał list do prezesa czy też właściciela magazynu Argosy, czyli w tamtym okresie najbardziej popularnego pulpowego magazynu. Pulpowe magazyny to były magazyny drukowane na bardzo niskiej jakości papierze i często publikowano tam opowiadania kryminalne, fantastyczne, horrorowe, takie, które po prostu można łatwo sprzedać. I Lovecraft napisał list, który był krytyką jednego z opowiadań, które zostało wydane. To było bodajże opowiadanie romantyczne, miłosne. I debata, jaka wywiązała się między Lovecraftem a twórcą tego opowiadania, sprawiła, że Lovecraft znalazł się na radarze prezesa organizacji, która zrzeszała początkujących dziennikarzy, dziennikarzy amatorów, do której Lovecraft został zaproszony.
Oficjalnie dołączył on do tego stowarzyszenia bodajże w kwietniu tysiąc dziewięćset czternastego roku. Kolejne lata poświęcił właśnie na pracę w tymże stowarzyszeniu, na pracę jako dziennikarz, amator, początkujący dziennikarz. Ale wznowił on również pracę twórczą. Pisał opowiadania, pisał krótkie teksty i dzięki temu nawiązał wiele kontaktów, głównie korespondencyjnych, z po pierwsze czytelnikami, bo Lovecraft oczywiście nie był tak popularny jak jest teraz. Największą popularność zyskał po swojej śmierci, ale najważniejszą relacją, którą zawiązał nasz bohater, tą korespondencyjną, wydaje się być relacja z Robertem E. Howardem. Robert E. Howard, jeśli ktoś nie wie, jest twórcą Conana Barbarzyńcy. I panowie bardzo się lubili. Wydaje mi się wręcz, że Conan Barbarzyńca jest kanoniczny, jeżeli chodzi o mitologię Cthulhu, czy Cthulhu, nie mam pojęcia, jak powinno się to czytać właściwie, nigdy nie wiedziałem. Natomiast panowie bardzo często nawiązywali do tekstów drugiej osoby w swoich pracach i Lovecraft bardzo ponownie, bardzo mocno przeżył śmierć osoby mu bliskiej, tym razem Roberta E. Howarda, i myślę, że od razu wspomnę o tej śmierci i na tym zakończę temat tego pisarza. Robert E. Howard w czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, bodajże w wieku trzydziestu lat, dowiedział się, że jego matka już prawdopodobnie nie zostanie wybudzona ze śpiączki. Jego matka była chora na gruźlicę. No i niedługo później Robert Howard zamknął się w własnym samochodzie i strzelił sobie w głowę. Został pochowany wraz z matką dwa dni później. Natomiast przed śmiercią swojego przyjaciela przyszła kolejna śmierć, która bardzo mocno go dotknęła, czyli śmierć jego matki. Jego matka zmarła dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w wieku sześćdziesięciu trzech albo sześćdziesięciu czterech lat, to chyba nie jest do końca jasne. I początkowo Lovecraft ponownie, jak już mówiłem, bardzo to przeżył, miał myśli samobójcze, był załamany, ale po pewnym czasie jego stan psychiczny zaczął się poprawiać. I tutaj zaczyna się dosyć ciekawy okres w życiu Lovecrafta, bo no dosyć powszechnie wiadomo jest, że Lovecraft nie był specjalnie sympatycznym człowiekiem, był rasistą, antysemitą. Generalnie nie lubił bardzo dużej ilości grup społecznych, dużej ilości narodowości, co jest podwójnie ciekawe, zważając na to, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, mimo bardzo dużej niechęci i wielu sprzeciwów ciotek, no poślubił Żydówkę. No i generalnie to też nie jest najprzyjemniejszy okres w życiu Lovecrafta. Wyprowadził się on do Nowego Jorku, zamieszkał ze swoją żoną i początkowo wszystko było całkiem okej, aż do momentu, kiedy małżeństwo popadło w kłopoty finansowe. Lovecraft nie mógł znaleźć pracy, jego żona tę pracę straciła, poważnie zachorowała, no ale w końcu udało się jej wyzdrowieć i znalazła pracę, natomiast ta praca wymagała od niej częstych podróży i Lovecraft sam zamieszkał w naprawdę małym mieszkaniu z robotnikami. Wcześniej okradziono jego mieszkanie i podobnoż podczas tego okresu, kiedy mieszkał z robotnikami, schudł on o prawie dwadzieścia kilo, ale w końcu nie wytrzymał, wrócił do Providence i rozstał się ze swoją żoną, z którą przeżył naprawdę sporo. I mimo że małżeństwo oficjalnie się rozpadło, to znaczy oficjalnie rozpadło się i oboje zgodzili się na rozwód, no ten rozwód nigdy formalnie nie miał miejsca. I to zaczyna się ostatni okres w życiu Lovecrafta. Tworzył wtedy naprawdę sporo tekstów i To były generalnie te najbardziej rozpoznawalne teksty, te najbardziej znane. Natomiast ciągle żył bardzo biednie. Ponadto wtedy to był ten okres, kiedy w Stanach Zjednoczonych pojawił się no, wielki kryzys, więc to też nie pomogło w jego życiu. I to, co jest jeszcze warte wspomnienia, to to, że Lovecraft bardzo nie ufał, a wręcz bał się lekarzom. Lekarzy. Nie ufał lekarzom, bał się lekarzy. Być może było to związane ze śmiercią jego ojca. Um, I skutek tego był taki, że o tym, że ma raka jelita, dowiedział się jakieś cztery tygodnie przed swoją śmiercią. No i to był ten okres, ten czas, kiedy już w zasadzie nic nie dało się zrobić. Lovecraft zmarł piętnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku w wieku czterdziestu sześciu lat. I tutaj kończymy mówić o samym Lovecrafcie, a przechodzimy do jego twórczości i do tych motywów, które bardzo często powtarzają. Zacznę to od bardzo ogólnej uwagi, czyli od tego, co już niejako powiedziałem na początku tego materiału. Utwory Lovecrafta są cholernie podobne do siebie. I ja pamiętam, że kiedy pierwszy raz je czytałem, to byłem naprawdę początkującym czytelnikiem i nawet wtedy, mimo tak małego doświadczenia w czytaniu, no nawet wtedy to zauważyłem. Więc jeżeli ktoś ma tendencję do nudzenia się, jeżeli cały czas czyta mniej więcej to samo i potrzebuje urozmaiceń, no to nie radziłbym czytać tych opowiadań na raz. Radziłbym sobie to dawkować, czytać jedno, robić sobie tydzień przerwy i czytać kolejne, bo naprawdę można się znudzić. I tutaj abstrahuję od poziomu tych opowiadań, no bo poziom nie ma specjalnego znaczenia, jeśli cały czas czytasz mniej więcej to samo. Druga rzecz to jest to, co przede wszystkim kojarzymy z Lovecraftem, czyli mitologia Cthulhu. Chodzi mi tutaj o to, że jeżeli ktoś z was oczekuje, że w końcu ten mityczny Cthulhu, czy też Cthulhu, ale ja będę mówił Cthulhu, bo, bo język bym sobie połamał. Jeżeli oczekujecie, że w końcu Cthulhu się obudzi i wypłynie na nasz świat, bo wedle mitologii Cthulhu nasz sympatyczny, mackowaty Bóg śpi sobie na dnie Pacyfiku, w mieście, które nazywa się R'lyeh. Lovecraft no nie ułatwiał, jeżeli chodzi o swoje nazwy. No i tenże Cthulhu ma czekać na to, aż bodajże planety ułożą się w odpowiedniej konfiguracji, no i Cthulhu się przebudzi, no i zniszczy nasz świat. Dosyć klasyczna sprawa. Więc jeżeli oczekujecie, że Cthulhu się w końcu przebudzi w tych utworach i wypłynie i zniszczy świat, no to się zawiedziecie. Bo Cthulhu nawiedza sny, inni przedwieczni nawiedzają sny, ale samych tych potwornych stworzeń na własne oczy bohaterowie nie zobaczą. I generalnie Lovecraftowski horror to jest horror bardzo mocno nastawiony na suspens, na taki strach przed czymś, co nie jest widoczne gołym okiem, co kryje się w cieniu nas, widzi, ale my tego dostrzec nie możemy. I co jest równocześnie w zasadzie poza pojmowaniem ludzkiego umysłu. No i jeżeli chodzi właśnie o to pojmowanie ludzkiego umysłu, to tutaj możemy wspomnieć o czymś, co jest charakterystyczne dla horrorów, czyli jakiegoś rodzaju zagadka. Zwykle w horrorach mamy jakiegoś rodzaju tajemnicę, albo kto zabija, albo ktoś za czymś stoi, albo czym coś jest. No i najczęściej na koniec tego horroru dostajemy odpowiedź. Ale nie u Lovecrafta.
Bohaterowie Lovecrafta zwykle albo przez przypadek, albo właśnie przez własną ciekawość stykają się z tymi przedwiecznymi, na przykład z Necronomiconem, czyli fikcyjną książką, która przewija się przez wiele opowiadań Lovecrafta i w tymże Necronomiconie znajdują się, znajdują się informacje właśnie dotyczące wielkich przedwiecznych i wszystkiego, co się z nimi wiąże. Więc bohaterowie Lovecrafta chcą rozwiązać jakieś zagadki, ale praktycznie nigdy ich nie rozwiązują. Bardzo często przegrywają, bardzo często, no nie bójmy się tego określenia, wariują, kończą nie najciekawiej. I to też jest motyw, który Lovecraft często porusza, czyli właśnie odchodzenie od zmysłów. Na to, że jego bohaterowie próbują rozwiązać jakieś zagadki, próbują się czegoś dowiedzieć, ale to, czego się dowiadują, no jest dla nich zbyt dziwne, zbyt trudne i przez to właśnie po prostu wariują. No i tutaj myślę warto wspomnieć o tym, że jeżeli ktoś czyta różne utwory, jakieś opowiadania, powieści, głównie dla ciekawych portretów psychologicznych, dobrze nakreślonych i niejednoznacznych postaci, um, no to może Lovecraft nie jest do końca dla niego, dlatego że postaci u Lovecrafta, a w szczególności jego główni bohaterowie, to jest w zasadzie cały czas ten sam typ osoby. To jest samotnik, niespecjalnie charyzmatyczny, niespecjalnie wygadany, niespecjalnie lubiący ludzi, najczęściej, praktycznie zawsze z jakimś zapleczem naukowym. To jest albo jakiś badacz czegoś, albo jakiś uczony, wykładowca na uczelni, ktokolwiek. No i właśnie on natrafia na tę wielką tajemnicę, z którą próbuje się zmierzyć. Generalnie Lovecraft nie był specjalnie zainteresowany ludźmi jako takimi i to też bardzo ładnie wpisuje się w, wydaje mi się, jeden z najbardziej przewodnich motywów jego twórczości, czyli taki koncept, że no człowiek nic nie znaczy. Człowiek w obliczu tego ogromu wszechrzeczy, ogromu tych wielkich przedwiecznych, to jest mniej niż pyłek, to jest zero. To jest jednostka nie będąca w stanie swoim umysłem nawet objąć tego konceptu, którym jest przedwieczny albo jakakolwiek inna pradawna istota, a co dopiero w, jakiś, w jakikolwiek sposób się z nimi mierzyć. To mi się bardzo ładnie wpisuje chociażby w takie zdjęcie. Um, to jest zdjęcie wykonane przez sondę Voyager jeden e, i malutką kropką na tym zdjęciu jest Ziemia. Jest bardzo znany cytat z Carla Sagana dotyczący właśnie tego zdjęcia. I tutaj oczywiście będę go parafrazował, pewnie tutaj wkleję gdzieś oryginał. Ale Carl Sagan pisze chyba, albo mówi, to jest chyba cytat z jego książki, że na tej maleńkiej kropce jest wszystko, co znasz. Wszyscy ludzie, którzy kiedykolwiek istnieli, tutaj żyli. Wszyscy politycy, wszyscy królowie, chłopi, rycerze, biedacy, bogacze, politycy, przywódcy, każda religia, każda idea, doktryna ekonomiczna. Wszystko, co w jakimkolwiek stopniu znasz, znajduje się na tym pyle, na tej drobince kurzu, który jest zawieszony w promieniach słońca. I myślę, że no nie można powiedzieć, że Lovecraft wpisuje się w stu procentach w ten koncept, ale tą nikłość człowieka bardzo mocno da się w jego utworach wyczuć.
Dość charakterystyczne jest to, jak napisane są opowiadania Lovecrafta. Lovecraft miał bardzo specyficzny styl. To się czyta trochę jak, jak faktycznie takie zapiski, jakieś wpisy w dzienniku albo w pamiętniku, które właśnie opisują jakieś nadnaturalne wydarzenia, które dotknęły naszych bohaterów. I to też sprawia, że te opowiadania są bardzo klimatyczne, ale właśnie to równocześnie sprawia, że je się czyta bardzo podobnie. Ten styl, który jest w zasadzie cały czas taki sam, u mnie, co, co nie jest wadą, bo mi się to podobało, ale wywoływało u mnie takie uczucie déjà vu. Jeżeli chodzi o samo pisanie, <laughs> to zauważyłem, być może to jestem tylko ja, ale Lovecraft bardzo często używa w swoich tekstach słowa blasphemous, czyli bluźnierczy. I to nie jest nic istotnego, po prostu chciałem o tym wspomnieć. Ostatnia rzecz, może nie ostatnia, ale również istotna, to jest to, że Lovecraft to nie jest tylko mitologia Cthulhu. Lovecraft napisał trochę tekstów, które są w zasadzie takim dark fantasy, w których Lovecraft przedstawia jakieś mroczne, upadłe miasta, fantastyczne miasta. I jeżeli miałbym porównać klimat tych opowiadań, to bym porównał je do gry Bloodborne. I abstrahuję w tym momencie od tego, że Bloodborne czy na przykład trylogia Dark Souls to są gry, które są bardzo wizualnie inspirowane Berserkiem w niektórych momentach, a Berserk był bardzo mocno inspirowany dziełami Roberta E. Howarda i Lovecraftem, ale myślę, że więcej osób grało, czy może się mylę, ale myślę, że więcej osób grało w Bloodborne i czytało teksty Lovecrafta, więc te teksty Lovecrafta, które dotyczyły tych fantastycznych miast, mają właśnie taki klimat jak Bloodborne, czyli, czyli takie, dają takie poczucie, że stykamy się naprawdę z jakąś monumentalną cywilizacją, która w dniach swojej świetności funkcjonowała fenomenalnie, była wielka, bardzo mocno rozwinięta, ale pod wpływem czegoś upadła i ciągle mamy te monumentalne budynki, piękną infrastrukturę, ale to już wszystko upada. To jest opuszczone, puste, mroczne i dlatego również bardzo mocno lubię te fantastyczne teksty Lovecrafta. Szukałem jeszcze po jakichś różnych stronach, czy nie pominąłem jakiegoś istotnego motywu. I na Wikipedii natrafiłem, poza tym, o czym mówiłem, natrafiłem na jeden wpis, na jeden motyw, który faktycznie jest obecny w dużej ilości dzieł Lovecrafta. Nie jest może jakiś bardzo ważny, ale myślę, że mogę tutaj ten wpis przytoczyć i brzmi on tak. Fiksacja na punkcie wydzielin wewnętrznych. W horrorach Lovecrafta często pojawiają się półgalaretowate substancje, szlam, co kontrastuje z krwią, kośćmi i ciałami występującymi w tradycyjnym horrorze. I faktycznie tak jest. I wydaje mi się, że to jest piękny akcent i idealny moment na to, żeby ten materiał zakończyć. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć!